Witam, pozdrawiam, Sherlock Holmes z lasu. Włóczykij Filipek zbiera śmieci. Ale gdzie Watson? Watson! Watson! Hej, zawsze musi mi zaginąć mój towarzysz. Przemierzamy sobie las. Pamiętajmy, że dobro, które zrobimy, do nas wraca. Tak szukam. Może trafi mi się kolejna zdobycz. Chociaż nie wiem. Bardziej szukam też śmieci, żeby wynieść uroki lasu. Ech, ten zagajnik. Teraz nie przejdę. Dobra. Droga do wyjścia. Oj, kurde, kurde. Tyle śmieci udało mi się uzbierać. Przemierzamy sobie las dalej. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dashboard.